Siemanko, witam w mojej kuchni. A w dzisiejszym odcinku zrobimy pierogi. Pierogi można zrobić w domu. No i no. I dzisiaj pokażę, jak je przyrządzić, jak masz już zrobione. No. A więc <clears throat> są to nasze pierogi. Już są gotowe. Ogólnie to jakby pamiętajcie, że muszą być pierogi muszą być rozmrożone, bo tak. I to są akurat pierogi od babci, ale jak nie macie, to mogą być też takie z Żabki.
W głowie pierogi, takie kurwa kupowane w Żabce.
No właśnie takie. To już no. To może se leżeć, tak? Z tym to się nic nie stanie. To sobie trzeba odłożyć, o. To sobie trzeba odłożyć. Jakieś pierogi zostały odłożone. Następnym itemem jest patelnia.
Kurwo jebana na komendzie!
Co z nią można najlepiej zrobić? Nie wiem, ale można ją przetrzeć. Następnym krokiem, to już krok trzeci. Wziąć olej. To jest olej. Zapłaćcie mi. I ogólnie oleju... Kurwa, ujebałem się. Oleju trzeba dać jak najmniej, ponieważ jest inflacja i wszyscy zaraz zdechniemy z głodu. Starczy? Starczy już oleju. Oj, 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 się trochę wylało. A jeszcze, kurwa, oj, za dużo. Pierogi można zrobić też w wodzie, ale tego nie zrobię. Najlepiej to je najpierw wyciągnąć, jestem debilem. To po prostu je wyciągamy. Albo nie. Wiecie co, zrobię bardziej hardkorową wersję. Hyc. Pierogi są gotowe. Prawie. Kolejnym itemem, jakim się posłużymy, żeby operować pierogami, będzie jakaś łyżka. Powiedzmy, że to się... Myślę, że to się może nadać. Trzeba je rozprowadzić w patelni, tak żeby każde miało swoją strefę komfortu. Chcemy, żeby były przysmażone elegancko, to po prostu też wystarczy w późniejszym etapie je wcisnąć i wtedy tu się wszystko zrobi, a nie tylko tam ten i będziemy zadowoleni wtedy z życia, tak?
Nasze pierogi się już zrobiły, bo się palą. Dosłownie. Kurwa, dymi się. Po prostu powinniśmy się już tego pozbyć, no bo... Teraz bierzemy sobie nasze pierogi i je zrzucamy. Faktycznie. Kurwa, i teraz zapytacie, debilu, po co ci papier ręcznik? Nikt tak nie zapyta. Jest to do odsączenia tłuszczu, gdyż no nie chce się mieć cholesterolu i umrzeć, prawda? Prawda? Tak. Oczywiście pieróg nam spadł, ale to nie jest w ogóle problem, bo 3 sekundy nie leżał na ziemi. No i sobie odsączamy tłuszcz, bo co ty będziesz jadł tłuszcz? Nasze pierogi są już gotowe do spożycia, także smacznego. Także wykonujemy teraz test smacznościowy. Weźmy na przykład sobie ten niespalony totalnie na węgiel. To jest życie. Teraz zróbmy wariant z magą. Gdyż maga jest najlepszą rzeczą. Kropelka magii, nawet parę. Totalnie nie było widać, jak to robię, ale tu jest maga. Żyć nie umierać, proszę Państwa. Tym oto prostym sposobem pokazałem, jak przyrządzić sobie w miarę zjadliwe pierogi. Możecie kombinować z różnymi wariantami. Ja użyłem magii. Już kurwa zajebista. Dajcie suba. Następny film. Nie wiem kiedy, jak mi się zachce, to zrobię. Idę jeść.
Twoja stara.